Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj odwiedziłam Bolka i Lolka. Znacie ich? Tutaj mam wiele różnych książeczek, w których można znaleźć przygody Bolka i Lolka. Na pewno znacie ich też z bajek, które oglądacie w telewizji. Ale dzisiaj chciałabym przeczytać Wam jedną z historii. To będzie książeczka Nowe przygody Bolka i Lolka Urodziny. Jedno z opowiadań nosi tytuł Ukryte talenty. Napisał je pan Wojciech Bonowicz. To co? Jesteście gotowi? Zaczynamy. Nigdy nie wiadomo, co się przyśni. Człowiek kładzie się do łóżka, zamyka oczy, przewraca się na drugi bok i rusza w podróż. Ale nie wie dokąd, ani co go tam spotka. Dobranoc, mówi Lolek. Mhm, odpowiada Bolek. I po chwili już śpią. Bolkowi śni się coś, co wygląda jak boisko do piłki nożnej. Tyle, że na boisku zamiast piłkarzy jest samotny byczek z kółkiem w nozdrzach. Z lewego rogu zwisa mu kawałek czerwonego materiału, a na prawym ma czerwony trójkątny kapelusz. Wygląda, jakby pogonił przed chwilą torreadora. Dzień dobry, mówi Bolek. Mhm, odpowiada byczek i przygląda się mu uważnie, grzebiąc kopytem w ziemi. Bolek miał już kiedyś z Bolkiem taką przygodę. Uciekali ile sił w nogach przed byczkiem, który bardzo się zdenerwował. Udało im się wskoczyć do pociągu, pociąg ruszył, a byczek został na torach. Na szczęście Bolek ma na sobie błękitną piżamę, więc tym razem nie powinno być kłopotów. Nagle rozlega się muzyka. Okazuje się, że boisko jest otoczone trybunami pełnymi widzów. Na podwyższeniu stoi kilku gitarzystów i trębaczy i grają wesołą melodię. Byczek podchodzi do Bolka, obwąchuje, dotykając jego dłoni kółkiem i zaczyna lizać go po twarzy. Zupełnie jak pies. Potem kładzie się grzecznie u jego stóp. Jest całkiem mały, choć wcześniej wydawał się dużo większy. Bolek zdejmuje mu z rogów kapelusz i zakłada sobie na głowę.
Lolkowi śni się coś innego, coś o wiele bardziej nieprawdopodobnego. Śni mu się, że siedzi w pokoju na dole i nagle wyskakuje z niego tygrys. Nie z boku, nie zza szafy, ale z samego Lolka wyskakuje i staje naprzeciwko niego, bijąc się ogonem po bokach. Witaj, mówi Lolek. Mhm, odpowiada tygrys i patrzy Lolkowi prosto w oczy. Chłopcu robi się nieswojo. Czemu ten tygrys tak mu się przygląda? Lolek się go nie boi. Czuje, że zwierzę nie chce mu zrobić krzywdy, ale zachowuje się tak, jakby coś czekało. Co mam zrobić? Pyta Lolek. Ale tygrys tylko patrzy i nic nie mówi. Rano Lolek budzi się wcześniej niż inni i szuka kartki papieru, a potem ołówka. Siada przy stole i pisze. Dziś w nocy przyszedł tygrys, uważnie popatrzył mi w oczy, zapytał, czy jestem gotowy, a ja powiedziałem, że tak. Lolek czyta, co napisał i jest z siebie zadowolony. W ogóle nie wie, skąd mu się to wzięło, ale na kartce przed nim leży wiersz. Wprawdzie nierymowany, ale prawdziwy, jego własny. Lolek wsuwa między zęby koniec ołówka i po chwili pisze dalej. Tygrys podszedł do szafki, na której stał magnetofon, nałożył sobie słuchawki i puścił indyjską muzykę. Co ty tu robisz? Rozległ się nagle głos mamy. Lolek zakrył kartkę ręką. A coś sobie tu chciałem, bo przyszło mi do głowy, że mógłbym... Mama spojrzała Lolkowi w oczy niemal tak samo uważnie jak tygrys. A kiedy mama tak patrzy, nie ma sensu zmyślać. Trzeba od razu powiedzieć co i jak. Lolek westchnął i opisał mamie swój sen. A potem powiedział, że przez tygrysa nie mógł dłużej spać, musiał wstać i coś napisać. Mój syn pisze wiersze? Zdziwiła się mama, spojrzawszy na kartkę. Wiedziała, że chłopcy lubią grać na komputerze, że lubią chodzić do sklepu, bo przy okazji mogą sobie kupić coś dobrego, że lubią Jolę, niezawodną koleżankę, i że chętnie grają w piłkę, jeżeli tylko uda im się zwołać kolegów. Ale o pisaniu wierszy słyszała po raz pierwszy. Hm, o pisaniu wierszy słyszę po raz pierwszy, powiedziała powoli na głos. No zobacz, mnie także udał się wiersz i to z rymem.
Wtedy z góry rozległy się gitary dźwięki. Miały, zdaje się, przypominać hiszpańską muzykę, ale gitara była rozstrojona, więc dźwięki nie przypominały niczego. No co się tu dzisiaj dzieje? Roześmiała się mama. Jeden wziął się za wiersze, drugi wyciągnął z kąta zakurzoną gitarę. Jeszcze trochę, a będę miała w domu teatr albo festiwal. A ty pisałaś kiedyś wiersze? Zapytał Lolek. Mama zrobiła tajemniczą minę, jakby chciała, by takie pytanie padło. Już miała otworzyć usta, gdy na schodach rozległy się kroki i brzdęki, a po chwili do salonu wkroczył Bolek z gitarą. Chciałem zagrać do pioruna, lecz mi pękła jedna struna. Mamo, zapiszesz mnie do pani Kasi na lekcję? Pani Kasia miała długie, rude włosy. Uczyła chłopców grać na gitarze, ale po jakimś czasie się zniechęcili i mama musiała zrezygnować z lekcji. Dobrze, zapiszę, ale mam nadzieję, że tym razem to nie będzie słomiany zapał. Chłopcy przez cały dzień nie potrafili się skupić na niczym prócz grania i pisania. Na szczęście była sobota. Tata pojechał do sklepu muzycznego, kupił potrzebną strunę, założył ją, a nawet mniej więcej nastroił instrument. Potem rodzice postanowili pójść na długi spacer, bo w salonie Lolek prosił, żeby mu nie przeszkadzano, a na górze Bolek wydzierał się, waląc w gitarę ile tylko miał sił. Wieczorem, kiedy chłopcy w końcu zasnęli, mama powiedziała do taty. Pamiętasz, że ja kiedyś też pisałam wiersze? Kilka z nich ciągle przechowuję w szufladzie, uśmiechnął się tata. A pamiętasz, jak grałem na gitarze i śpiewałem, że jak mnie nie pokochasz, to wskoczę do stawu? Tymczasem chłopcom przyśniło się, że są w lesie. I natychmiast pokazał im się leśny dziadek. Trudno było go rozpoznać, bo nosił czerwony mundur kanadyjskiej konnej policji i nie miał roweru. Dzień dobry, powiedzieli Bolek i Lolek, bo sen tym razem był wspólny. Mhm, powiedział dziadek, poprawiając na głowie kapelusz. Czy chce pan herbatki? Zapytał Lolek. Herbatki? Nie, ale może pół szklanki kakao, tak żeby kłopotu nie robić, odparł leśny dziadek. I zanim chłopcy zdążyli się zdziwić, ruszył szybkim krokiem ku nieznanej kanadyjskiej dolinie, żeby kogoś doścignąć.
I tak skończyła się ta historia. Ciekawa jestem, co Wam się dzisiaj przyśni. Żegnam się z Wami. Do widzenia. Dobranoc.